Twoim zadaniem jest pomóc mu odkryć jego potencjały, jego silne strony i je rozwijać, ale założenie, że twoje dziecko jest omnipotentne i to tylko od ciebie znam.
<gasps> Takie słowo znasz?
I to tylko od ciebie zależy jakby, czy dasz mu odpowiednio bogate środowisko, by mogło to wszystko rozwinąć, bo ono może wszystko, jest kłamstwem.
O!
Nie ma tematu około dziecięcego, w którym nie miałabyś 10 wskazówek, jak należy postępować i często też te wskazówki się ze sobą wykluczają.
Okej. Bajkę! Albo o, czaisz w ogóle, no nie?
Nie mówimy o bajkach.
Albo robi ci bałagan w kuchni i będziesz miała nie po...
Nie mówimy o bajkach. Nie, nie, nie. Drugi aspekt, który jest, to jest taki, że nie da się zrobić idealnego macierzyństwa. W sensie zawsze w czymś zawalisz, zawsze czegoś nie zapewnisz dziecku i zawsze jest wybór na zasadzie coś kontra coś.
Tak, tak, tak. Bardzo Was serdecznie witamy. Witam Cię, Basiu.
Cześć Marta.
Hejo, cześć. Mamy taki pomysł, że chcemy dzisiaj porozmawiać o wyrzutach sumienia w macierzyństwie. W sensie, czy je czujemy, kiedy je czujemy, jak sobie z nimi radzimy, albo jak sobie nie radzimy, skąd się biorą. I ja od razu odpowiem na ostatnie pytanie, bo to jest proste, trochę proste.
Dawaj.
Bierze się to stąd, że każda z nas, przynajmniej my dwie, chcemy być dobrymi mamami. Więc jesteśmy podatne na różne rzeczy, które wywołują poczucie winy w tym, jaką jesteśmy mamą. I teraz jakie masz ty pierwsze skojarzenie z poczuciem winy, jakby kiedy ci się to włącza, czy ci się, bo możemy założyć, że ci się włącza.
Mhm. Tak, no to jakby moje macierzyństwo to jest jeden wielki wyrzut sumienia i myślę sobie, że znaczy jak próbowałam zebrać ten temat jakoś tak i ułożyć, to pierwsza myśl, którą mam, to jest to, że nie ma tematu około dziecięcego, w którym nie miałabyś 10 wskazówek, jak należy postępować i często też te wskazówki się ze sobą wykluczają.
Włącza ci się. Mhm. Okej.
Wejdźmy w temat. Buty. No to powinny być miękkie, ale z drugiej strony nie za miękkie, żeby trzymały kostkę. Powinny być odpowiednio szerokie, żeby nie zgniatały paluszków, ale z drugiej strony jednak, żeby w jakiś sposób ta stopa tam pracowała odpowiednio.
Mhm.
I nie możesz iść po prostu do sklepu i kupić buty dziecku, tylko właściwie masz 4 artykuły na ten temat, jakie to buciki powinny być. Jeżeli po prostu pójdziesz i kupisz mu różowe, brokatowe sandałki, to możesz już być pewna, że masz wyrzut sumienia na zasadzie nie sprawdziłaś parametrów tego obuwia, bo jeszcze zwykle te najbardziej takie bio-eko, zgodne z naturą, to mają jeszcze takie charakterystyczne, naturalne barwy, nie? Że takie, wiesz, takie spójne kolorystycznie są, z takim dobrym smakiem i gustem, bo to jakby zwykle idzie w parze, nie?
Okej, okej. A i tak będziesz się zastanawiała jako mama, czy twoje dziecko przypadkiem nie za często chodzi w butach, Czy może w domu chodzić ja na przykład? Czy może nie, że ja, ale też, czy może jednak na boso bardziej? Czy jednak w butach?
Tak, są jeszcze przecież te takie typy butoskarpetek, tych takich antipasów, więc w sumie może w nich lepiej, ale nie, bo z drugiej strony nietrzymana jest kostka, więc koślawi stopy.
Tak?
Jakby pierdylion tematów związanych z samymi stópkami dziecka. Jedzenie, Marta. Temat jedzenia, temat rzeka. Jak wprowadzasz pokarmy? Czy to jest BLW, czy to jest łyżeczką, czy kupujesz słoiczki, czy nie kupujesz?
Tak. Ale przepraszam, przy prawidłową łyżeczką.
A, już sama łyżeczka to jest problem, dokładnie, nie? Jak po prostu wyciągniesz z szafki łyżeczkę i dasz dziecku, już na pewno go w jakiś sposób skrzywdziłaś.
Jest! Ja pamiętam, jak rozkminiałam właśnie, jaką łyżeczkę dla tego pierwszego dziecka, no nie?
Ale bidon, picie, jak
Pytałam się o to, czaisz? Ja się pytałam innych mam o to, jaką łyżeczkę kupić, jaką karmić łyżeczką, jaką łyżeczką karmić dziecko.
Ale już sam temat bidonów, jak podać wodę, nawet już zejdźmy z pokarmów, bo pokarmy to wiadomo, bio, eko, my sami nie wiemy, woda też podobno w za dużej ilości szkody.
Ale nie idź tak wysoko, Basia. No jakby, bo ty już tak no to masz naprawdę poprzeczkę wysoko.
No.
Moja poprzeczka jest na poziomie ugotowany obiad w domu. A nie go...
A, no to...
No mogę teraz się z tobą porównywać. No ja mam czasem pierogi zmrożonek.
Ja też mam, oczywiście, i jadę na frytki z maka, nie?
Albo zupę przez 4 dni. Zupę przez 4 dni. Albo wczoraj na przykład taki ten rzecz, że był taki dzień, bardzo dużo się działo. No i po prostu kupiłam dziewczynom zupę, wiesz, gdzieś tam byłam, no nie?
No.
I obiad zaliczony, oczywiście nie w samej porze.
No. A, bo jeszcze pory posiłków. Nie, tak naprawdę jakby jedzenie to jest kolejny wielki temat. Potem jest kwestia zabawek. Jakie zabawki kupujesz dla swojego dziecka? Jakby te wszystkie beżowe pokoje, które są piękne, tam są piękne drewniane zabawki typu Montessori, w których dziecko może się wielorako bawić i tak dalej, a następnie twoje dziecko kocha różowy szajs ze sklepu i każdy z nas, może nie każdy, ale ja mam różowy szajs ze sklepu u siebie w domu, którym dziecko się bawi przez miesiąc, ono się później łamie, więc psujemy planetę. Jakby tam możesz sobie tyle wyrzutów sumienia zrobić odnośnie zabawek dziecka, a już zabawy z dzieckiem.
Czy jest wystarczająca? Ogólnie rzecz biorąc, raczej jest zawsze niewystarczająca. Bo przecież mogłabyś wtedy ten czas, który jesteś z dzieckiem, wykorzystać jakoś kreatywnie.
Albo rozwijać w nim pasję.
Tak, dzisiaj to ci powiem. Obejrzałam sobie na... Po co tego Instagrama mam? Na Instagramie jakiś filmik. Chłopczyk miał w domu taką przestrzeń zrobioną.
A w jakim wieku jeszcze tak mniej więcej ten chłopczyk wyglądał?
No taka szkolniak, no to taka już była, może 12 lat miał.
Mhm.
I potrafił się, miał w ogóle w domu, tam gdzie, znaczy nie, w tym miejscu, gdzie był, nie wiem co to było, oczywiście. Ale wyglądało jak dom zaaranżowany do tego, żeby ćwiczyć wspinaczkę, no nie? W sensie, że tam się, wiecie, tu przeskakiwał, tu się chwytał, taki mały Tarzan, no nie? Pięknie inspirujące, lajków pierdyliard. Mi się sami to spodobało, ale wiecie, wiesz co mi się od razu włączyło?
To, że ja nie rozwijam w moich dzieciach pasji.
Tak.
Nie daję im możliwości, żeby tak nie skrajnie, ale tak szczegółowo jakby coś w nich zaszczepić, no nie? I jakby to jest to, o czym w ogóle mówimy, no nie? Że ja coś widzę i tak wow, chciałabym to dla mojego dziecka. Nie dla siebie, dla mojego dziecka, żeby pokazać taki świat, że można tak się wspinać, że wzmocnisz to i tamto. I tak myślę, Boże, jestem taką zwyczajną mamą, no nie?
Zwyczajna mama, nie? Tragedia.
Taka zwyczajna mama robię właśnie mielono, no nie? I tyle.
I moje dziecko w tym czasie bawi się po prostu drewnianymi zabawkami na podłodze i robi mi pseudokawę, nie? Tak, no ja myślę sobie, że to jest jakby jeden temat, to jest to, że mam ogromną wiedzę w każdej, nawet najmniejszej dziedzinie naszego życia. Jakby jednym kliknięciem jesteś od 10 artykułów na ten temat. Ta wiedza jest często sprzeczna sobie. To znaczy na przykład, nie wiem, karmić łyżeczką, niech dziecko się samo żywi, nie, broń Boże, żadna łyżeczka, nie? I jakby zwykle gdzieś ten środek jest dobry, albo nie wiem, w przypadku niektórych dzieci to będzie lepsze, w przypadku niektórych dzieci to. I tak ostateczne decyzje zostają na tobie. Więc to jest jeden temat. Drugi temat, który jest, to jest no.
Mogę ci wejść słowo? Na przykład tak, bawisz się z dzieckiem, no bo chcesz się z nim bawić i chcesz coś z nim zrobić. Ale z drugiej strony może jednak powinno mieć więcej swobodnej zabawy. Ale jednak tą swobodną zabawę można byłoby bardziej jakoś nakierować na jakieś zainteresowania.
Ale może chociaż w tle puśćmy mu wartościową muzykę, co jest super, puszczajmy wartościową muzykę dzieciom, ale wiecie, w momencie, kiedy bawisz się z dzieckiem i masz te 10 wyrzutów sumienia, które ci wisi, to przestajesz się bawić z dzieckiem i czerpać z tego radość, tylko myślisz o tych wszystkich opcjach, które nie zrobiłeś, nie?
No. Tak. A jeszcze jak masz więcej dzieci, to bawisz się z jednym, ale czy przydałby się też czas jeden na jeden z kolejnym, więc to kolejny na przykład ma włączoną bajkę. Albo o, czaisz w ogóle, no nie?
O, nie mówimy o bajkach.
Albo robi ci bałagan w kuchni i będziesz miała nie
Nie mówimy o bajkach. Nie, nie, nie.
Spoko, nie będziemy poruszać tego tematu. Ale to o to chodzi.
Chodź. Mhm.
Ja gotuję już ten obiad. Gotuję obiad dla dzieci, dla domu.
Bioeko.
Nie bioeko, normalny.
Ale dobra, z marchewki z ogródka, no. Powiedzmy, masz marchewkę w ogródku.
Dobra, ale ja nie wiem, czy to jest dobra, bo ja nie zbadałam tej ziemi, wiesz? Tu, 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 tu. Nie mam zbadanej ziemi w ogródku.
A w sumie mąż parkuje pod domem, więc spaliny lecą.
Ale nie wiem, co w tej ziemi jest. Może lepsza jest biedronkowa marchewka. Nie wiem tego, słuchajcie.
Albo od Gerbera.
Ale ja powinnam to wiedzieć. Jako matka powinnam wiedzieć, jaką mam glebę w swoim ogródku. Czy marchewka, którą tam hoduję, na pewno jest zdrowa i lepsza od tej z Biedronki.
A poza tym może posypałeś czymś na ślimaki te grządki.
Nie powiem. I co? Do czego zmierzam? Że gotuję ten obiad, już pal 6 eko, gotuję go. A moje dziecko w tym czasie po prostu przychodzi do mnie, coś ode mnie chce, a ja mu mówię, poczekaj.
Zaraz, a potem już krzyczę na przykład.
Tak, nie przeszkadzaj. No i teraz jak stawiamy granice dzieciom i chodzi mi o to, że to jest druga rzecz, że w każdym momencie i w każdym aspekcie masz mnogość opcji. I kiedyś myślę, że matki lat 90. one nie miały tylu opcji. Po prostu były jedne buty dostępne w sklepie.
Myślę, że nie.
Jak dostały ciuchy, to się cieszyły, że mają w co dzieci ubrać.
Tak. Nie było tyle zajęć dodatkowych.
Jak dorwały marchewkę, to była marchewka i były super. Nie wyobrażało im się w ogóle to, że w domu można mieć jakąś inną aranżację niż meblościankę, nie? Po prostu, a w pokoju dziecięcym, nie wiem, że łóżko z materacykiem. To było, nie wiem, dwa materacyki góra do wybrania. Teraz masz pierdylion... Nie rozmawiajmy o materacykach.
Jeszcze to jest etap przede mną. Nie rozmawiajmy o tym. Nie rozmawiajmy też o składzie ubranek.
A może rozmawiajmy, może właśnie o to chodzi, że rozmawiajmy, ale wyrzućmy z siebie to poczucie, wyrzuty sumienia, to poczucie, że musisz wybrać najlepszą opcję. Wybierz dostatecznie dobrą opcję.
Ale że też wyrzućmy to z siebie, bo po to jest ten głównie też filmik, żeby przyjąć to, że jak wybierasz jakąś opcję, na przykład, nie wiem, spędzasz czas z dziećmi w ogrodzie, to siłą rzeczy to nie jest ten czas, w którym będziesz miała dwudaniowe danie.
No. Tak.
Bo oczywiście, ja na przykład mam taki wyrzut sumienia mój.
Że jak... Mhm.
Powinnam wstać o 5 i ugotować obiad. To się nie bierze znikąd.
Ale jednocześnie jak wstajesz o tej 5, to nie powinnaś być wyspana i mieć później cierpliwość.
Nieważne skąd. Ale poczekaj. No uśmiechnięta, zadowolona w ogóle z życia i pełna siły i bez drzemki w ciągu dnia, no nie? No ale więc jakby najgorsze jest to, że teoretycznie wydaje się, że to jest możliwe. Ale każdy ma swój, nie wiem, swój organizm. I ja naprawdę jak nie pośpię 7 godzin w ciągu, no to no i po prostu mam takie ciśnienie, że chcę się położyć, no nie?
Jesteś zombie. No. Tak, i myślę, że to jest też kolejny temat, który jest, że nie mamy autorytetów, że ja tak naprawdę nie mam modelowej matki i chyba coś takiego nie istnieje jak modelowa matka, nie?
O! Nie istnieje właśnie.
I jakby ja nie mam, moja mama, jak ją pytam o niektóre tematy związane z moimi teraz dylematami macierzyńskimi, to ona w ogóle nie rozumie pytania, bo u niej nie było w ogóle takich kwestii, nie?
Na przykład?
Na przykład, nie wiem, no czy posyłać dziecko na zajęcia dodatkowe w wieku 5 lat, albo co zrobić, jeżeli ono w pewnym momencie ma kryzys i nie chce iść na te zajęcia, czy jednak próbować go jakoś przekonywać, czy nie. Za jej czasów, jak dziecko było niegrzeczne, to się dawało dziecku klapsa, albo jedyną opcją, jaka była, no to jakieś, nie wiem, zajęcia dodatkowe w szkole dopiero były. Raczej w młodszym wieku rzadko kiedy się zdarzało, żeby trzeba było mieć jakiś wybitny talent, żeby cię rodzice wysyłali na zajęcia dodatkowe w przedszkolu.
No były jakieś takie...
Ja chodziłam na tańce.
No okej, no to ty na przykład chodziłaś na tańce, jednak
Ale nie chodziłam już wtedy na angielski.
na angielski, na rytmikę i sensoplastykę.
I po prostu weekendy spędzałam... Tak. I w domu nie mówili do mnie w dwóch językach dodatkowo, tylko po prostu wychodziłam na podwórko i wracałam na obiad. Byłam pod opieką oczywiście i tak dalej. Była jakaś starsza koleżanka, która na mnie patrzyła.
I na przykład moim wyrzutem sumienia, tutaj powiem, jest to, że nie mówię do dzieci w drugim języku i że nie rozwijam, ale
Mhm. Ja też tak mam. Naprawdę? Przybij sobie piątkę.
słuchaj, ja na przykład odkryłam, to było bardzo ciekawe, rozmawiałam z koleżanką, której tata jest Anglikiem, a mama jest Polką. I ona od początku w domu miała dwa języki.
No.
I wyobraź sobie, że ona powiedziała, że to jej po prostu bardzo dużo złego zrobiło w życiu, dlatego, że ona była bez przerwy w szkole odpytywana, a ty mówisz po angielsku?
Ciekawe.
To proszę nam teraz przetłumacz. Albo powiedz nam, jak to powinno być. I ona mówi, dobra, ja miałam użytkowy angielski, ale niekoniecznie znałam wszystkie słówka, które były potrzebne w danym momencie. Albo mówi, że często używałam słówka, które mi się wydawało intuicyjnie, że powinno być, bo tak, a jakby wymagane z klucza było inne słówko i dostawałam za to krytykę.
Mhm.
Mówi, że często dostawała na przykład z kartkówek trójki, a nawet dwóje, bo po prostu używała jakichś innych słówek, albo miała problemy z literówkami, nie?
Mhm. No dobra, ale...
I też mówi, że bardzo ją męczyło to, że wszyscy jakby jak tylko ktoś się pojawił w towarzystwie, kto mówi po angielsku, to od razu ją wypychali. A ty mówisz, to ty idź tłumacz, nie? A ona mówi, że zupełnie nie czuje się jakby w roli tłumacza, nie?
Mhm.
To nie jest jakby jej. I te jakby oczekiwania, które były w stosunku do niej, tak ją zamknęły na angielski, że ona teraz jak jest w towarzystwie, gdzie jest angielski, to ona musi się przemóc, żeby zacząć mówić po angielsku.
Mhm. No tak, ale ja myślę sobie od razu, że to jest kwestia tej konkretnej osoby, no nie? Jej psychiki.
I o tym chciałam powiedzieć, tak, i o tym chciałam powiedzieć, że ty jakby masz szansę, znając swoje dziecko, zobaczyć, co to mu robi, że ty mówisz do niego w dwóch językach.
No nie, nie jesteś w stanie właśnie, to jest też problem.
Często nie jesteś, to racja.
Nie jesteś w stanie w tym momencie stwierdzić, że to, że na przykład, nie wiem, moja córka nie chodzi na taniec teraz, mając lat 4, bo odmówiła po 4 zajęciach, czy to nie jest ten moment, w który ona by jednak tą pasję jakoś rozwinęła. W sensie, ja teraz się śmieję, bo tego wyrzutu sumienia nie mam. No ale można byłoby mieć.
Tak.
Ma dzieci w przedszkolu, które chodzą, ma dzieci w przedszkolu, które chodzą codziennie na zajęcia. Jakieś angielski, taniec, nie wiem, jiu-jitsu, nie mam pojęcia. I choć z jednej strony mam pewność, że chcę ten czas, póki jestem w domu z młodszym dzieckiem, być razem i widzę, że to jej służy, to równocześnie mam tak, ale może ona by już mogła na angielski chociaż chodzić więcej, bo widzę, że go lubi. A może ja bym do niej śpiewała piosenki po angielsku, ale musiałabym najpierw się nauczyć tej piosenki i żeby z nią zaśpiewać. A nie ogarniam tego!
A to musiałabyś mieć czas. No.
Nie ogarniam tego.
Ale mi się wydaje, że tu jest jakby, jak wyciągam sobie z tego wszystkiego takie wnioski, to jest tak, że po pierwsze, Nie każda rzecz, która wydaje Ci się dobra, będzie konkretnie dobra dla Twojego dziecka. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt, który jest, to jest taki, że nie da się zrobić idealnego macierzyństwa. W sensie zawsze w czymś zawalisz, zawsze czegoś nie zapewnisz dziecku i zawsze jest wybór na zasadzie coś kontra coś, nie?
Tak, tak, tak. I im szybciej jakby przyjmiesz to jakby w sercu, że tak będzie, że bardzo możliwe, że twoje dziecko pójdzie na terapię, a nawet już teraz ci powiem, to będzie wskazane, żeby na nią poszło. Może na pół roku, albo na rok, bo na pewno mi się robi przykro, jak o tym myślę, taka jest prawda. Na pewno czymś skrzywdzimy nasze dziecko, ale to nie przekreśla naszego macierzyństwa, bo
No. Na pewno. Nie. I nie przekreśla tego, że jesteś fajną mamą, która naprawdę daje z siebie to, co potrafi dać w danym momencie. I to jest wystarczające. To jest naprawdę dobre.
enough is enough.
Tak, to jest dobre i myślę sobie, to nie znaczy, że masz nie szukać, nie starać się rozwijać, nie wiem, nie zmieniać czegoś w swoim macierzyństwie. Jakby nie znaczy to, że już osiądź na laurach, nie? Ale ściągnij z siebie ten plecak powinności, a zacznij jakby być w tym macierzyństwie i smakować się w nim, bo myślę, że znacznie fajniej jest spędzić na dywanie czas z mamą, która się cieszy tym czasem z tobą, niż z mamą, która po prostu w nerwach śpiewa ci piosenkę po angielsku, którą nauczyła się o 5 rano, bo po prostu ma poczucie, że ty powinnaś umieć tą piosenkę zaśpiewać, nie? I to jest...
No, albo że to będzie dobre dla ciebie. Ja jeszcze mam jedną myśl, że to też wynika stąd, że po prostu bardzo duży się ciężar daje, jak to nazwać, że po prostu wymagania do matki, może to już powiedziałaś, ale chcę to jeszcze raz powiedzieć, że wymagania do matki w tych czasach są po prostu niemożliwe do zrealizowania.
Mhm.
I to w każdej dziedzinie życia, gdzie my zwykle jesteśmy po prostu też niewydolnymi, znaczy niewydolnymi dorosłymi, ale też nie domagamy w niektórych rzeczach, jako dorośli, jako matki, mimo to, że nie wiem, robimy różne rzeczy.
Jesteśmy po prostu ludźmi. Mhm.
I po prostu, ja nie wiem skąd to się wzięło, ale ja więcej mam wrażenie, widzę informacji typu, a ta matka, jak matka krzyknie na, nie wiem, na dziecko na placu zabaw, to od razu jest furiatka, no nie?
Furiatka.
Jak matka ubierze dziecku buty właśnie takie błyszczące, no to nie wie o tym, że powinna mieć dziecko buty, a nawet nie, że estetyczne, nie, ja tego nie mam, ale że, bo estetyka PA 6, ale że no to ona nie wie, że przydałoby się skórze i że temu dziecku się zapata ta noga, no nie?
Nieestetyczna.
Widzisz matkę z dzieckiem, znaczy nie mówię, że ty, ale widzisz matkę, która ma dziecko, które jest mega grubo ubrane, to jest nieadekwatnie ubrane do pogody, ale jakby nie wiesz tego, że dziecko na przykład wyszło ze szpitala i po pół roku w ogóle jakiejś terapii i ta matka ma naprawdę powody, nie, ona ma powody do tego, żeby się nad tym dzieckiem aż tak pochylić i się bać o wszystko, no nie?
I ma czapeczkę. Fioła. Mhm. Więc to jest
I my same też dla siebie mamy wrażenie, jesteśmy mega takie, ja jestem sama dla bardzo taka wymagająca, ale też przyznam Ci się, Basia, że to wymaga ode mnie pracy, że ja wyłapuję te myśli oceniające w stosunku do innych matek.
do innych. No to też chciałam powiedzieć. Widzisz, w podobnym kierunku idziemy.
Mi się teraz to przypomniało, jak mówisz, że mam cały czas takie błyszczące różowe buty w głowie w ogóle.
<laughs>
Gdzie na nogach u dziewczynki, gdzieś tam pół roku temu ja kupowałam buty Feli, która była z mamą w sklepie i ona mierzyła tylko te takie brokatowe, no nie?
Mm.
I kurde, to zapamiętałam, no nie? W sensie, wiecie, że rodzi się jakaś taka ocena, że nie, ta matka nie wie, że to nie są dobre buty, bo ja na przykład idę z dzieckiem, mam jeszcze na razie małe dziecko, więc mogę tak robić, że idę i mówię tak, będziesz mogła sobie wybrać, ale to mama pokaże, nie wiem, do jakiej ceny, albo na przykład, że wybieramy między tymi trzema modelami na przykład, no nie? I w tym już sama włączam te jakieś różowe, które akceptuję sama, bo wiem, że ona i takie wybierze, no nie?
No tak, no tak.
Jakbym poszła na półkę z brokatowymi, to wybrałaby brokatowe.
No tak, no tak.
Więc jakby mam po prostu takie poczucie, że to nie jest poczucie winy, ale taką refleksję, że same też często matki matką.
Tak, no to jest to i myślę, że to jest taka refleksja dla nas wszystkich, że zluzujmy się trochę, nie? W sensie takim naprawdę ani ty nie musisz być idealna, ani otoczenie wkoło ciebie nie musi być idealne.
Nie jest idealne przede wszystkim.
Nie jest idealne, tak. I możesz...
Ani uwaga, twoje dziecko nie będzie idealne.
Tak. I trzeba tak zaakceptować. I nie wiem, ja jestem osobą, która ma bałagan wkoło siebie i moje dzieci po prostu wychowują się w bałaganie i nie będą nauczone super sprzątania. I nie wiem, jestem osobą, która nie ma jakiejś pasji specjalnej w sporcie, w jakiejś dziedzinie. Moje dzieci przez to, nie wiem, nie doświadczą wielu dziedzin sportowych. Po prostu naturalnie żyją ze mną i po prostu dostały mnie w pakiecie. Jak będą chciały się rozwijać, nie wiem, w wspinaczce wysokogórskiej, to będą musiały wykonać wysiłek odkrycia tego same na własną rękę, bo ja ich nie wezmę w góry, gdzie będą się wspinać na łańcuchach i w skałach, bo nie jest to dla mnie naturalne środowisko, nic na ten temat nie wiem, nie mam w tym ja sama po prostu pasji i przyjemności. Jednak damy naszym dzieciom to, co sami po prostu mamy i w ofercie i możesz sobie odciąć te rzeczy, których nie znasz. No, na siłę jakby eksplorowanie nowych otoczeń tylko po to, żeby dać doświadczyć tego twojemu dziecku, jest też jakąś głupotą, bo będziesz tym się czuła ty źle i nienaturalnie, nie?
Tak.
I drugą myśl, którą mam, że jest jedno wielkie kłamstwo, które się nam sprzedaje na początku macierzyństwa, że nasze dzieci mają nieograniczony potencjał i mogą wszystko.
Ale w ogóle to jest kłamstwo do dorosłych, do wszystkich.
Teoretycznie
Możesz zrobić wszystko w swoim życiu.
to jest kłamstwo. I myślę sobie, że teoretycznie tak, w założeniu takim zupełnie podstawowym tak, ale taka jest prawda, że twoje dziecko też ma jakieś słabości, ma wady, może być leniwe, może mieć jakieś mniejsze zdolności intelektualne. Nie wiem, w jednych dziedzinach będzie lepsze, w drugich będzie słabsze, ma, nie wiem, jest bardziej usportowione, mniej usportowione. Jakby twoim zadaniem jest pomóc mu odkryć jego potencjały, jego silne strony i je rozwijać, ale założenie, że twoje dziecko jest omnipotentne, I to tylko od ciebie znam.
<gasps> Takie słowo znasz?
I to tylko od ciebie zależy jakby, czy dasz mu odpowiednio bogate środowisko, by mogło to wszystko rozwinąć, bo ono może wszystko, jest kłamstwem.
O!
Jest kłamstwem. Ono też się urodziło ze swoimi, mówię, wadami, słabościami i ograniczeniami. I będzie żyło z tymi wadami, ograniczeniami, bez względu na to, jak bardzo będziesz go bodźcować. Wiadomo, trzeba mu pomóc pracować z tymi rzeczami, które są jego słabościami, ale mówię, no z dziecka, które nie jest sportowcem, nie zrobisz olimpijczyka, po prostu. Nawet jeżeli będziesz go bodźcować pierdylionem zajęć sportowych.
Mhm. Tak jak ja nie będę modelką nigdy, nawet jakkolwiek mama mnie uczyła na przykład chodzić od rana, no nie? To jest nie od rana, tylko wiecie, od dziecka. No są pewne możliwości, i którymi się rodzimy, a których nie ma. Albo których nie mamy.
A od razu sobie pomyślałam, że mogłabyś być modelką, Marta.
O, czego?
<laughs> Tak, znalazłabym to, ale znalazłam jakieś rozwiązanie na to, nie?
Dziecięcą.
Jakby, wiesz.
Dobra, ja mam dwie myśli. Ja dziękuję, Basiu. Potem mi powiesz gdzie.
Dobra.
<laughs> Boże. Mam dwie myśli. Tak. Jest też tak w świecie, że w obecnych czasach, że my sami jako dorośli mamy mnóstwo możliwości i przez to, że w internetach, w świecie, nie wiem, we wszystkich mediach widzimy, że ty, Basia, mogłabyś to, to, to i to, to jeżeli nie odrobisz lekcji w życiu, że to nie jest wszystko możliwe, że nie jesteś w stanie być i dobra tu, i tu, i tu, nie będę dawała przykładu, bo wiecie, o co chodzi, no to się zgubisz.
Tak.
I nawet wyobraziłam sobie mamę, która próbuje, czy rodzica, który próbuje pokazać dziecku wspinaczkę, pływanie, narty, wyszywanie, nie wiem, wszystkie możliwe rzeczy, bo nawet takiego ma fioła i tak próbuje to pokazać, to też pokazuje dziecku coś, co jest nieprawdziwe. Można dziecku sprzedać niezły mętlik w głowie. I jakby już nie wiem, u 4-, 5-, 6-latka zrobić takie, to chcę, ale to chcę, bo w sumie lubię też jeździć na rowerze, ale lubię też się wspinać, ale lubię też basen, lubię angielski, lubię też zabawę taką domową, ale lubię też gotować z mamą, ale lubię też robić majsterkowanie z tatą, ale lubię też podróżować, lubię też czytać książki i jakby i to wszystko w takim małym...
A pięknie wyplatam też kosze z wikliny, nie?
Jeszcze raz?
I pięknie wyplatam też kosze z wikliny, nie?
Tak, chcę grać w szachy.
Tak, no wiem, o czym mówisz. I ta presja, która w tym momencie na to dziecko spada, że w tylu dziedzinach...
Wyboru, presja wyboru, kiedy nie jeden dorosły nie potrafi wybrać.
Tak.
To też może być naprawdę duży problem. Tak myślę, że to duży problem. Dla, nie wiem, siedmiolatka, który nagle rodzice się orientują, że oni nie dadzą rady fizycznie jeździć wszędzie, a to dziecko nagle ma 7 lat i ma wybrać.
No, tu jeszcze mam takie dwa przykłady, że usłyszałam kiedyś o tym, że masz przed sobą worek klocków, nie? I masz ograniczoną ilość tych klocków i budujesz jednocześnie wieżę pod tytułem małżeństwo, wieżę pod tytułem ty i twoje pasje, wieżę pod tytułem twoje dziecko i macierzyństwo I jakby jednocześnie możesz układać tylko jeden klocek, nie?
Mhm.
I jeżeli dokładasz klocek do, nie wiem, struktury pod tytułem Twoje małżeństwo i relacja z mężem, to automatycznie nie kładziesz tego klocka na wieżę pod tytułem Twoje dziecko i jego rozwój. Bo jakby masz ograniczoną ilość klocków, nie dasz rady jakby, możesz równo budować te wieże, nie? Ale one nie będą i żadna wybitnie wybudowana wysoko, bo gdzieś klocki po prostu rozłożyłaś mniej więcej równomiernie i one są średniej wysokości.
Mhm.
A możesz wziąć i skupić się na jednej dziedzinie, na przykład, nie wiem, na rozwoju twojego dziecka i tu wybudować wyższą wieżę z klocków, ale tym sposobem straci na tym, nie wiem, twoja kariera zawodowa, straci trochę relacja z mężem.
To jest dobry przykład. To jest dobry przykład.
Wszyscy jakby operujemy jakąś ograniczoną ilością klocków i nie da się jednocześnie po prostu wybudować w każdej dziedzinie wysokich wież, nie? I to jest chyba też takie coś, co myślę, że nam brakuje naszemu pokoleniu, że my musimy też nauczyć nasze dzieci przede wszystkim żyć. Po prostu. Cieszyć się z takiej codzienności, być tu i teraz. Jakby, że w tym świecie, gdzie mają tyle bodźcowania, to będzie dla nich wyzwaniem, że możesz wszystko,
Mhm. Możliwości są takie. Mhm.
ale znajdź sobie to, co cię cieszy, co smakujesz i ciesz się tym rzeczywiście, nie?
Tak, tak.
I bądź w tym, rozwijaj się, buduj sobie tę swoją małą wieżę i to wystarczy, nie? Nie musisz jednocześnie wybudować 10 innych wież, bo myślę sobie, że to będzie ten trud, który nasze dzieciaki staną, że one będą, nie wiem, rozwiną się w jakiejś dziedzinie nawet zawodowej i nagle odkryją, kurczę, ale ja nie żegluję po Adriatyku, <laughs> nie? I nie wiem, i nie odkrywam nowych lądów, a są ludzie i widzę to za jednym kliknięciem, że są ludzie, którzy podróżują po całym świecie, nie?
Ja też nie, Basia. Tak, tak. Właśnie tam są, właśnie tam są.
Właśnie tam są, nie? Czemu ja tam nie jestem? Jestem w firmie, gdzie jestem bardzo dobrym pracownikiem, nie? I zarabiam dobre pieniądze, ale nie wykorzystuję jednocześnie tego, nie?
A mógłbym, bo na przykład, nie wiem, lubię pływać, jestem silny i tak dalej. Kończąc, taka myśl ostatnia. Choć może być to trudne, spróbuj zobaczyć. Ja jakby w kategoriach, jak ja się próbuję leczyć z tego poczucia winy.
No, to jest dobre. Jak leczymy poczucie winy?
Spróbuj stanąć z boku i zobaczyć na siebie jako na mamę i na dom, w którym jesteś, na swoje macierzyństwo i zobaczyć te rzeczy, które są. Bo może moje dzieci, nie wiem, nie uczą się wspinaczki, choć moja córka ostatnio wspina się wszędzie.
<laughs>
Może ona powinna chodzić na się wspinać.
Tak, Marta, dodatkowe zajęcia na pewno Wam się przydadzą.
Na półtora.
Godzina w korku w jedną stronę, potem 45 minut zajęć dla trzylatków, na których głównie będą skakać i potem wrócisz do domu po godzinie, gdzie oczywiście nie będziesz miała bioeko obiadu.
Ale nie, ale ja mówię
To na pewno jest opłacone.
o półtorarocznym dziecku, Basia.
A, o półtorym, sorry. No ja myślałam, że mówisz o tym starszym trochę.
Dobra, ale jakby wracam do myśli, bzik. Zobaczyć to, co masz, że nie wiem, moje dziecko nie robi tego, ale na przykład ma czas z tatą, gdzie sadzi w ogrodzie, sieje, zbiera, gdzie ma czas na to, że po prostu siedzi sobie w domu i się przytula do nas i czyta mu książkę i że to naprawdę ma wartość, że ma rodziców w domu razem, no nie? I tak dalej. W sensie tego Wam życzę, żebyście umiały zobaczyć to, co macie, docenić.
Mhm.
Jeśli potrzebna jest jakaś drobna zmiana, to ją wprowadźcie. Ale to wystarczy. Naprawdę.
Tak. I druga rzecz, jeżeli dalej masz problem, żeby zobaczyć, ile jest tych wyrzutów sumienia, to spróbuj sobie napisać na kartce wszystkie rzeczy, które uważasz, że powinnaś robić.
Że nie domagasz. Aha!
Że nie domagasz. Spisz sobie tą kartkę, tą długą listę rzeczy, w których więcej, bardziej, tu masz wyrzut, tam masz wyrzut i pomyśl sobie, czy jakikolwiek człowiek byłby w stanie spełnić te wszystkie wymagania. Czy to jest po prostu realne i możliwe. Jeżeli nie jest realne i możliwe, to naprawdę pomnij tą listę, wrzuć do kosza i po prostu za każdym razem, jak ci się coś kolejnego wyświetli napis pod tytułem zapomniałam, że moje dziecko nie, załóżmy, nie wiem, nie czytało dzisiaj lektury, to pomyśl sobie, dobra, ale w tym czasie świetnie bawiło się na polu, jeździło na rowerze, oddychało świeżym powietrzem i budowało relacje z kolegami i koleżankami.
Mhm.
Coś za coś, po prostu, zawsze tak jest, nie? I ściąganie z siebie tych wyrzutów sumienia to jest taka codzienna, wydaje mi się, praca.
Tak.
Po prostu. I pilnowanie się, żeby się nie zapędzić ten ślepy róg tych mnogości rzeczy, których powinnaś robić.
To jest takie przytulenie siebie jako mamy, no nie? I tego będziemy to dzisiaj ćwiczyć. Sama ze sobą będę ćwiczyć.
I pilnować się nawzajem w tym.
Tak. Pilnujcie siebie, pilnujcie swoje tam przyjaciółki, koleżanki, inne mamy. I bądźmy dla siebie dobrymi mamami.
I napiszcie w komentarzach, co jeszcze powinnyśmy, a czego nie dostrzegamy. <laughs> Chętnie poczytam te długie listy powinności.
<laughs> Tak. Dziękujemy, pozdrawiamy, pa!
Pa!
Ale fajny odcinek.
Fajny, no?